Oprócz tego, że mamy ten sklep właśnie internetowy, mamy te cudowne produkty, które wspierają nasz organizm, mamy produkty również codziennego użytku, więc nie każdy szuka suplementów, niektórzy szukają prostoty. Taką prostotę również też tutaj mamy. No i teraz słuchajcie, słuchajcie. Rejestracja do tej platformy zakupowej jest całkowicie bezpłatna, bez żadnych ukrytych kosztów. Dołączasz do naszej społeczności bez konieczności ponoszenia żadnych opłat rejestracyjnych. Jest to free, prosty proces. Rejestrujesz się w kilku krokach i jeśli zechcesz, budujesz swoją przyszłość. Więc Twoje punkty ze wszystkich zakupów, które będziesz wykonywać dla siebie, wedle swoich możliwości, wedle swojego życzenia, bez żadnego przymusu, bez żadnej presji, Twoje punkty osobiste nigdy nie przepadają. Jest to stała wartość, która zawsze jest. Punkty są zbierane na Twoim koncie za każdym razem, kiedy robisz zakupy, są dodawane te punkty do tych poprzednich, które już miałeś. Elastyczność, nie musisz się martwić właśnie o odcięcia czy utratę swoich punktów. Jest to biznes dostosowany tak naprawdę do każdego, do życia każdej osoby tutaj obecnej na tym spotkaniu. Budowanie struktury prosta, <laughs> naprawdę prosta. Bym powiedziała jak budowa cepa, ale nie wiem, jak jest cep zbudowany, więc <laughs> tego Wam nie powiem. Powiem, że prosta jak dwie nogi, słuchajcie, które każdy gdzieś tam z nas ma od urodzenia, tak? Mamy lewą, prawą nogę, czy lewą, prawą kończynę, może być to ręka, tak, lewa, prawa. Usłyszałam raz w firmie Atomy, jak byłam na głównym spotkaniu, że mogą to być skrzydła, <laughs> nasze lewe i prawe skrzydło. Jak chcesz lecieć, to jak najbardziej dbaj o swoje skrzydełka. I działamy właśnie na dwóch strukturach. To ułatwia nam budowanie swojego zespołu. Nie musisz naprawdę niczego innego wiedzieć, na niczym innym się skupiać, jakichś mega skomplikowanych systemów rozkminiać. Po prostu lewa i prawa strona, jakkolwiek sobie ją nazwiesz. Globalny zasięg, możliwość budowania sieci na całym świecie bez ograniczeń geograficznych. Tak jak widzieliśmy na naszym spotkaniu, jest tutaj mnóstwo osób z różnych części świata i nasz zespół również jest w różnych częściach świata, na różnych kontynentach, słuchajcie. I tak też możemy właśnie go budować. Twoja wypłata jest zabezpieczona. Odroczone wypłaty. Co to oznacza? Że nawet jeżeli dziś robisz to małymi krokami, idziesz sobie takim drobniutkim, żółwim tempem, bo tak chcesz, chcesz mieć czas przyjrzeć się bardziej produktom, chcesz mieć więcej czasu dla rodziny, nie ma problemu. Robisz to tak, żeby ten biznes był wpasowany w twoje życie, a twoje zarobki czekają na ciebie, nic nie tracisz. Nawet jeśli zdecydujesz się na wypłatę później, i tutaj dodam, słuchajcie, Od pierwszego zarobku macie 3 lata na wypłacenie swoich pieniędzy. Więc co jest ciekawe? Na samym początku wcale nie musicie podawać konta bankowego. Możecie to zrobić w późniejszym terminie i wtedy wybrać większą kwotę, która Wam się uzbiera, jeśli macie jakiś cel, ktoś chce zbierać na samochód, wycieczkę, cokolwiek innego i nie potrafi odkładać pieniędzy jak ja na przykład, <laughs> to może sobie po prostu trzymać pieniądze w Atomy i wypłacić je po kilku latach, tak? Mówię maksymalnie 3, ale to też uważam jest rewelacja bezpośrednio na nasze konto bankowe. Jeśli chcecie i potrzebujecie zastrzyku gotówki na już i na teraz, to bardzo ciekawym jest to w Atomy, że możecie podać na początku te konto bankowe i mieć wypłatę co wtorek bezpośrednio na wasze konto. Więc jeżeli dzisiaj potrzebujecie pieniędzy na zapłacenie rachunku za prąd, rachunku za wodę, czy cokolwiek innego was tam obciąża, też możecie mieć przychody bezpośrednio na wasze konto co wtorek. Nie ma tutaj żadnego ryzyka. Zyskujesz nie tracąc nic, bo u nas, tak jak wcześniej wspomniałam, nie ma żadnego wpisowego, nie wrzucasz pieniędzy w pusto, jak ja to mówię, gdzieś w eter, nie wiadomo gdzie. Tutaj, żeby zamienić konto na konto dystrybutorskie, wystarczy zrobić zakupy dla siebie, produkty, które chcesz, za minimum 150 zł. To jest bardzo niski koszt wejścia, więc tak jak powiedziałam, osoby, które dzisiaj mają wyzwania życiowe z płatnościami rachunków czy inflacją i czymkolwiek tam innym, dla nich to też jest szansa. Tak jak powiedział Hangil Park, ten biznes jest dla każdego i pomaga każdemu, bo on chce, żeby nikt nie był bezrobotny, żeby każdy mógł pracować. Masz oczywiście opcję VIP, 150 euro, wyższy poziom startowy, dodatkowe korzyści, PDF-y szkoleniowe z network marketingu o wartości 2,5 tysiąca złotych, wysyłkę zakupów, które sobie wybierzesz całkowicie bezpłatnie pod Twoje drzwi, kurier przywozi. Więc oczywiście, jeśli chcesz wejść w VIPosko, jak najbardziej możesz, ale jeżeli dzisiaj masz wyzwanie życiowe, możesz wejść za plus minus 150 zł. Nawet bym powiedziała, że jeżeli masz 100 zł, prawdopodobnie da się coś z tym zrobić. Także nie bójcie się naprawdę, bo tutaj, tak jak mówię, nic nie tracicie, totalnie nie ma żadnego ryzyka. Zyskać możesz dużo, stracić całkowicie nic. Produkt codziennego użytku powszechnie stosowany, nasza popularna pasta do zębów na przykład. No kto nie myje zębów? Dajcie, słuchajcie, szósteczkę w komentarzu teraz. Kto z Was myje? To już się zapytam. Szóstka, kto myje zęby? A jak ktoś nie myje, to może tą siódemkę dać, nie? Jak ktoś nie myje, siódemka w komentarzu. Jak to tam u Was wygląda? Nasz produkt to coś, czego każdy używa w domu, co zwiększa szanse na sukces. My często się śmiejemy na tych prezentacjach z Dariuszem. Dariuszowi już teraz włosy odrosły, bo kiedyś był bardziej łysy, nie? <laughs> Teraz już mu rosną, słuchajcie.
Że nawet dla łysego nasze szampony, nie? <laughs> Dobre są na skalp, czyli na skórę głowy, że tak naprawdę każdy może stosować te produkty codziennego użytku. Także rewelacja, no i za super, i za nie myję zębów. No i ciekawa jestem, co ty tam stosujesz? <laughs> Słuchajcie, i a propos tego wszystkiego, co Wam opisałam na poprzednim slajdzie, mamy tutaj układ ten właśnie na dwie nogi, dwa skrzydełka, dwie ręce, dwie strony. I tego się trzymajmy w tym biznesie. Możemy zapraszać osoby z całego świata. Nasz numer ID, czyli numer, który dostaniecie po rejestracji, to będzie wasz osobisty numer członka i co najlepsze, to Wam powiem taką ciekawostkę, to jest pierwszy raz tutaj na nagraniu. Jeżeli wasz numer zaczyna się na przykład 44, to znaczy, że jesteście 44-milionową osobą zarejestrowaną do Atomy. Dlatego nasze numery mają takie numery, <laughs> więc ja miałam 3,8 na początku, 38 milionów. <laughs> Nie wiem, jak to tam dalej wygląda, ale to jest numer osoby zarejestrowanej, osoby, która dołączyła do Atomy. Jesteś członkiem numer, <laughs> taką kolejność, oczywiście przypisane imię i nazwisko, żeby nikt się nie bał, że jesteśmy tutaj numerkami, tak? Ale mamy nasz personalny właśnie numer, który ułatwia, bo takich Ań Pawłowskich może być kilka, więc <laughs> żeby konkretnie było wiadomo, o którą chodzi, no to mamy ten numer osoby zarejestrowanej przypisany.